Witam po raz kolejny na pokładzie projektu Da Vinci. Dziś będziemy wykonywać szafkę wiszącą, tapicerowaną dla odmiany. Rozpoczęliśmy już pracę. Wykonaliśmy dwa panele boczne tej szafki. Do tego zostało wklejone i zszyte wzmocnienie, na którym oprzemy część zamykającą naszej szafki. No i zaczynamy dalsze prace.
Odwrotnie. O tak. Tutaj powinno być na równo. No i mamy ściśnięte. Okazało się, że tylko jeden taki duży ścisk mamy. Drugi mamy też duży, ale niestety nie w takim wymiarze. Dlatego musieliśmy sobie poradzić. Wykorzystaliśmy dwa ściski mniejsze i ścisnęliśmy, zostawiamy to do sklejenia. Do naszej zabudowy będziemy używać sklejki Maranti. Jest to lekko egzotyczne drzewo, ale jest wodoodporna, jest bardzo lekka, jest cieniutka.
Będziemy teraz oklejać materiałem tapicerskim nasz tunel. Ponieważ będziemy w tym panelu mieli schowane cb-radio od strony kierowcy, więc musimy przed oklejeniem jeszcze wyciąć otwór. Jest wymierzony już. Do tego celu użyjemy wyrzynarki.
Otwór mamy wycięty, możemy oklejać tą stronę panela. Jest już obite z obydwu stron. Wygląda naprawdę, naprawdę bardzo fajnie, lepiej uważam niż pomalowane. Mi osobiście bardziej się podoba. Jasne, że można pomalować. Każdy robi według własnego uznania. Na dzisiaj z tym kawałkiem mamy tyle. Ostatnio sklejaliśmy dwie rzeczy. Teraz mamy jeden kawałek przygotowany na równo. Tutaj jeszcze musimy go oczywiście wyrównać, sformatować. Tu mamy ten kawałeczek i mamy kawałek, który profilowaliśmy bezpośrednio na elemencie. No i teraz musimy go rozkręcić, zobaczyć, jak to wyszło.
Ponieważ obydwa te elementy będą docinane i oklejane, postanowiłem wyciągnąć wszystkie zszywki, którymi były zszyte te elementy do klejenia.
Tą krawędź mamy równą. Tą będziemy docinać. I tutaj mamy 26,5 i tak nam wychodzi 26,5. Tutaj będzie 26,5. A, tylko my musimy to, żeby ciąć, to musimy zrobić to z drugiej strony. Czyli 26,5. No i mamy. Tu już jest, leży elegancko.
Tą stronę przyjmiemy sobie, że jest dobra, więc tutaj mamy 26,5. 26,5 to jest 26,5. Tak. Tutaj mamy. W tej chwili będziemy sobie to tylko tak delikatnie skracać, natomiast już po założeniu na auto będziemy... Czekaj, tak. Tak to wygląda. W tej chwili to mamy przygotowane do oklejania. I tu mam mały dylemat, ponieważ mogę to okleić białym, albo mogę to okleić brązem, albo mogę to obrobić białym pikowanym. Decyzję podejmę później i pokażę, jak będzie zrobione.